Każdy dzień. To się mówi, że rak zmienia wszystko. Czy wszystko u mnie zmienił? Nie, nie zmienił u mnie wszystkiego. Ale ja bardzo, bardzo mocno walczyłam o to, żeby ten rak tego wszystkiego u mnie nie zmienił. To, co mam teraz dodatkowe, to cieszę się każdym dniem. Cieszę się tym, że mogę wstać z łóżka, że mogę iść do pracy, nawet jak się czasami wkurzam. Ale cieszę się tym, że mogę się wkurzać. No, warto się czasami zatrzymać i pomyśleć, co ja takiego ciekawego mam w swoim życiu. A mamy tego całą masę. Mam wiewiórę, która wygrywa z rakiem. I mam bloga. Mam stronę na Facebooku. Na bloga piszę od czasu do czasu. Natomiast na stronie facebookowej staram się w miarę często wrzucać posty, bo wiele osób myśli, że rak szyjki macicy to jest wyrok. A ja myślę, że jestem takim żywym przykładem, że nawet jeżeli ma się tego raka w zaawansowanej fazie, to można się cieszyć życiem, można normalnie żyć, pracować, spotykać się ze znajomymi. Rak to nie jest wyrok. To wszystko zależy w naszej głowie i im bardziej będziemy walczyć, tym lepsze będzie nasze życie.